Spójrz w moje oczy. Czas jest tylko iluzją. Chociaż świat ciągle ewoluuje, historia zostanie z nami na zawsze. Witaj w krainie zamków, świecie, który stał się moją codziennością. Dzisiaj to największa pasja. W samym sercu Turenii znajduje się wyjątkowy zamek. Od 1000 lat zamek Boussay był świadkiem historii Francji. Z pokolenia na pokolenia aż do teraz rodzina Becdelièvre chroni swoje dziedzictwo. 17 i 18 sierpnia 2024 roku zamek w Boussay będzie świętował swoje tysiąclecie. Przyjdźcie z nami spędzić te magiczne i niezapomniane chwile w tak wyjątkowym momencie.